Jesień w pełni i niestety na tego typu obrazki musimy poczekać jeszcze kilka miesięcy. Udany debiutancki sezon w pierwszej lidze, który Polonia skończyła na piątym miejscu, stał się już historią. Teraz, mimo że pilski tor przygotowywany jest do przerwy zimowej, a na stadionie panuje senna atmosfera, w samym klubie jest wręcz odwrotnie. Ostatnie dni przyniosły kilka głośnych kontraktów, które bez wątpienia mogły ucieszyć pilskich kibiców. Zarząd Polonii bardzo szybko dopiął wszystkie formalności i praktycznie w kilka dni okienka transferowego niemalże zamknął swoją kadrę.
Sam, sam się tego nie spodziewałem, że przebiegnie to tak sprawnie i gładko. Ten rok chyba był najlepszym rokiem, jeżeli chodzi o transfery, od kiedy tutaj jesteśmy w klubie. No, ta sytuacja wyglądała też dlatego, że od samego początku już wiedzieliśmy, w jakiej lidze jedziemy, mieliśmy ten spokój.
Dzięki temu łatwiejsze były zarówno rozmowy ze sponsorami, jak i z zawodnikami. Klub utrzymał trzon zeszłorocznego zespołu. W Polonii zostali Wadim Tarasienko, Norbert Kościuch i Michał Szczepaniak. Co więcej, prowadzone są zaawansowane rozmowy z Bradim Kurcem, który ma być ostatnim wzmocnieniem na pozycji seniora. Planowane jest także wypożyczenie jednego juniora ze Stali Gorzów. W pilskim klubie pojawiły się dwie nowe twarze. To przychodzący ze Stali Gorzów Adrian Cyfer oraz najgłośniejszy transfer ostatnich lat Tomasz Gapiński. Wychowanek pilskiej Polonii po trzynastu latach wraca do macierzystego klubu i nie ukrywa, że bardzo się z tego faktu cieszy.
Że urodziłem się w Pile, tak, wychowałem się w Pile, więc, więc dlaczego nie miałbym w końcu już wrócić do domu, jak to się mówi, i, i na taki krok zdecydowałem razem z klubem. Bardzo szybko doszliśmy do porozumienia i będę startował w Pile, z czego jestem niezmiernie szczęśliwy. No bo skład mamy dobry, równy przede wszystkim, no i będzie większość Polaków, także na pewno będzie, będzie dobra, świetna atmosfera.
I to właśnie dobra atmosfera ma być motorem napędowym dobrych wyników. Wpływ na to może mieć krótka ławka rezerwowych, dzięki czemu każdy żużlowiec będzie miał okazję do częstszej jazdy i zaprezentowania swoich umiejętności pilskiej publiczności. Kibice natomiast dostrzegają to, jak rozwija się pilska Polonia i z roku na rok buduje coraz mocniejszy skład.
Jak płacą, zawodnicy ufają, przychodzą lepsi, inni się rozstają, przychodzą następni, też lepsi. Fama się rozchodzi po Polsce, jak widać, że Tomek Gapiński wrócił, Adrian Cyfer z Ekstraligi miał płacony na bieżąco, no to teraz też przyszedł do klubu, w którym wszystko jest poukładane, no i jak widać zostają, liderzy zostali, to o czymś świadczy.
Świadczy na pewno o dobrej opinii, jaką w żużlowym środowisku ma pilski klub. Jedną z największych bolączek polskiego żużla są tak zwane wirtualne kontrakty, czyli umowy bez pokrycia, które niektóre kluby oferują żużlowcom. Polonia być może i nie oferuje najwyższych stawek na rynku, to jednak gwarantuje ich terminową i pełną wypłacalność. Wszystko to dzięki mocnej grupie sponsorów, którzy już od lat wspierają pilski klub.
Ja myślę, że tutaj sobie trzeba wyraźnie powiedzieć, że gdyby nie Henryk Stokłosa, to, to tego żużla w Pile by nie było. Gdyż yy, środki, jakie są przekazywane od wszystkich spółek senatora Stokłosy, To jest, to jest, to jest większość budżetu w klubie, plus kibice, plus miasto i to są na, na, najcenniejsze pieniądze, jakie trafiają do klubu.
Dzięki temu perspektywy malujące się przed Polonią są niezwykle interesujące. W klubie wszyscy mówią o walce o pierwszą czwórkę. Najprawdopodobniej pod okiem Piotra Śwista dalej będzie działać żużlowa szkółka, w której jest sześciu adeptów, co jest rekordową w ostatnich latach liczbą. Teraz pozostaje tylko czekać do marca, aż powróci ligowe ściganie, a przy Bydgoskiej wiosenne powietrze wymiesza się ze spalonym metanolem.